Z Ewangelii według świętego Mateusza. Jeśli chcesz osiągnąć życie, zachowaj przykazania. Zapytał go, które? Bardzo szczególny sposób postępowania. Pytasz Jezusa, jak przeżyć życie pięknie i jeszcze osiągnąć raj. Jezus udziela prostej, jednoznacznej odpowiedzi, a ty szukasz kruczków. Okej, przykazania, ale może nie wszystkie, może tylko te, które najwygodniej byłoby mi spełnić. Może są jakieś, z których możemy zrezygnować. Ponegocjujmy. Tak, to jest przedziwne i musi skończyć się smutkiem. Musi się skończyć odejściem od Jezusa z pochyloną głową. Jezus odpowiada, wymieniając przykazania, które odnoszą się do naszej miłości bliźniego. Nie wymienia przykazań, które odnoszą się do Boga. Nie mówi czcij dzień święty, nie wymieniaj imienia Pana Boga nadaremno. Wymienia przykazania, które odnoszą się do drugiego człowieka. Jakby chciał pokazać, przypominam Ci o miłości. Jeśli będziesz kochał, nie będziesz zadawał pytań o kazusy, o szczególiki, o paragrafy, żeby się wykpić sianem, żeby zrobić jak najmniej, by osiągnąć jak najwięcej. W staraniu o niebo potrzebny jest maksymalizm, potrzebne jest pójście po bandzie, potrzebne jest rzucenie się w przepaść, w ciemność, po to, by dać się Bogu złapać. Innej drogi nieba. Szaleńcy, gwałtownicy, ci, którzy są gotowi na wszystko, tylko ci zdobędą niebo. Do zobaczenia jutro.